Witam Państwa na zapowiadanej przeze mnie kilka miesięcy temu serii wykładów przez internet. Będzie to seria poświęcona fizyce budowli, a dokładniej z fizyką budowli za pan brat, czyli jak uniknąć błędów przy projektowaniu i wykonawstwie. Na początek kilka uwag organizacyjnych. Ponieważ wykład potrwa grubo ponad cztery godziny, to podzielony został na części, tak aby nie przeciążać Państwa urządzeń mobilnych i łączy komputerowych, ponieważ no, byłby zbyt objętościowo duży. Natomiast będzie w częściach, co oznacza, że po zakończeniu każdej części można sobie zrobić przerwę bądź kontynuować, otwierając kolejną część i tak aż do końca wykładu. Druga rzecz, o której chcę powiedzieć, to chciałbym Państwa prosić o wypełnienie krótkiej ankiety, którą każdy zobaczy po zakończeniu ostatniego odcinka, ostatniej części wykładu. Będzie to ankieta anonimowa, a dla mnie jest potrzebna po to, aby następne wykłady dopasować do Państwa oczekiwań i do Państwa potrzeb. Stąd też bardzo proszę poświęcić dosłownie kilka sekund, bo tam będą trzy punkty do wypełnienia, żeby ustosunkować się do tej formy i do tej treści i do tej jakości, jaką teraz Państwo doświadczycie na tym wykładzie. Kilka słów o sobie. Skończyłem Politechnikę Warszawską, Wydział Inżynierii Sanitarnej i Wodnej w roku siedemdziesiątym szóstym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Moja specjalność to urządzenia cieplne i zdrowotne. Po czym rozpocząłem pracę i pracowałem przez dziesięć lat na Politechnice Białostockiej w Zespole Fizyki Budowli oraz Systemów Cieplno-Wentylacyjnych. Tu się mogę pochwalić, albowiem zaprojektowałem i zbudowałem pierwszy w Polsce węzeł doświadczalny centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej pracujący na obiekcie rzeczywistym. Natomiast od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego odszedłem z uczelni i prowadziłem własną działalność do dzisiaj gospodarczą. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym uzyskałem rzadkie w Polsce uprawnienia rzeczoznawcy P Z I T S N O T w zakresie prac badawczo-studialnych cieplnej fizyki budowli. Cieplną fizyką budowli zajmuję się do dzisiaj, współpracując przez te czterdzieści lat z wieloma, a może nawet z większością światowej klasy producentów technologii budowlanych różnych, od chemii budowlanej po urządzenia i systemy. Między innymi współpracowałem na samym początku, bardzo sobie cenię, z firmą Furtenbach w Austrii, gdzie przez cztery lata blisko współpracowawszy, uczestniczyłem w ich badaniach na obiektach, w ich laboratoriach, w ich produkcji, którymi się firma zajmowała, a zajmowała się szerokim spektrum od chemii budowlanej aż na preparatach do ochrony drewna skończywszy. Współpracowałem też z włoską firmą Tegola, z norweską Isola od membran kubełkowych oraz pokryć dachów bitumicznych, z firmą austriacką Murexin w zakresie właśnie chemii budowlanej, także z firmą niemiecką Uzin, z włoską firmą Kerakoll, z niemiecką firmą Ako od odwodnień liniowych, z austriacką firmą Baumit, też produkty chemii budowlanej, z niemiecką firmą Remers, też z chemii budowlanej, z niemiecką firmą Deitermann, dzisiaj Weber, ze szwedzką firmą Optirock, dzisiaj także Weber, z włoską firmą Torgler z chemii budowlanej i bym mógł wyliczać jeszcze pewnie gdzieś około trzydziestu takich znaczących producentów. One wszystkie pozwoliły mi na doświadczenie fizyki budowli w praktyce, albowiem są to firmy, które mocno badają swoje zastosowania produktów na obiektach, tak aby wyciągając wnioski z eksploatacji i z badań, doprowadzić do coraz lepszej jakości tych produktów, a na tym korzystałem ja, ponieważ uczestniczyłem zarówno w zagadnieniach teoretycznych, jak też praktycznych. Tak więc do dzisiaj w zakresie swojej pracy doradztwa technicznego zajmowałem się już grubo ponad dwoma tysiącami budynków o różnej wielkości, przeznaczeniu i kubaturze, od domów jednorodzinnych przez domy wielorodzinne, mieszkalne, kubaturowe, aż na budownictwie przemysłowym i zabytkowym skończywszy. Napisałem ponad dziewięćdziesiąt publikacji zawodowych, natomiast najważniejszą z nich to jest wydana przeze mnie w ubiegłym roku książka Sekrety tworzenia murowanych domów bez błędów. No, ku mojemu zadowoleniu coraz szerzej i coraz częściej sięgają po nią zarówno inwestorzy, nie mający nic wspólnego z budownictwem, jak też projektanci różnych branż, a architekci i inżynierowie budowlani szczególnie. Należę też do międzynarodowej organizacji I B P S A, zajmującej się procesami fizycznymi w budynkach. Jest to organizacja światowa o największym poziomie i najwięcej mającej do powiedzenia właśnie w zakresie praktycznej fizyki budowli.
Jeśli chodzi o zagadnienia, które będę chciał Państwu poruszyć na tej serii wykładów, to głównie na temat popełnianych błędów, zarówno w zakresie projektowania, jak też w zakresie wykonawstwa. Dlatego, że wszystkie te błędy mają swój jeden rodowód, a mianowicie opierają się na nieprzestrzeganiu bądź pomijaniu, bądź nieznajomości zjawisk fizyki budowli. Fizyka budowli to jest matka wszystkich nauk w budownictwie i ta matka musi być rygorystycznie przestrzegana, inaczej skutkuje błędami. No i tutaj na marginesie chciałem Państwu o jednej rzeczy powiedzieć, a mianowicie ja nie wymyśliłem fizyki budowli. Ja nie stworzyłem żadnego prawa fizyki budowli. Ja jedynie chcę Państwu przekazać to, co do tej pory fizyka budowli osiągnęła. I może zaskoczę wszystkich, ale początek fizyki budowli zaczyna się około roku tysiąc pięćsetnego, kiedy Leonardo da Vinci wynalazł higrometr wełniany. Od tego czasu datujemy właśnie rozwój coraz bardziej większy fizyki budowli. I to był rok tysiąc pięćsetny. sto osiemdziesiąt lat później Isaac Newton odkrył prawa przejmowania ciepła, a w tysiąc siedemset pięćdziesiątym trzecim Bernoulli odkrył prawo mechaniki płynów. Do dzisiaj podstawa tej dziedziny fizyki budowli. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym piątym de Saussure stworzył higrometr włosowy i co ciekawe, do dzisiaj stosowany i produkowany i sprzedawany. W tysiąc osiemset piątym roku Dalton odkrył bardzo ważne prawo ciśnień cząstkowych w mieszaninie gazów, a w tysiąc osiemset dwudziestym Fourier odkrył prawa przewodzenia ciepła, na których cała współczesna technika się opiera. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku z kolei Boltzmann odkrył prawo promieniowania cieplnego ciał. I tak można mówić długo, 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 albowiem z tamtych to właśnie lat, czyli kilkaset lat temu, pochodzą odkryte zjawiska i prawa fizyki budowli. A zatem jest to, no, chyba stan, trzeba przyznać, jakiś paranoidalny, że tak dawno świat już o fizyce budowli wie, a tak mało stosuje się ją na co dzień przy projektowaniu i budownictwie w Polsce. W Polsce, bo w innych krajach dużo, dużo dalej sięgają zastosowania fizyki budowli, a w ważniejszych krajach świata fizyka budowli jest podstawą projektowania i budowy. Natomiast w Polsce niestety nie. Skąd się to bierze? Ja zadawałem sobie to pytanie i opisałem też w kilku zdaniach w swojej książce.
A mianowicie źródeł jest powiązań wiele, ale generalnie bierze się z nieznajomości fizyki budowli, a nieznajomość ta z kolei pojawia się na skutek tego, że w programach studiów na wydziałach budowlanych fizyka budowli jest traktowana bardzo symbolicznie, często po macoszemu. Dla przykładu fizyka budowli jest wykładana na architekturze w takim samym wymiarze jak zajęcia W F u, czyli w żadnym wymiarze, bo nie ma egzaminu końcowego, nie ma ćwiczeń, nie ma zajęć praktycznych, a więc fizyka budowli jest traktowana po macoszemu jako piąte koło uwozu, co zresztą doświadczyłem, bo też przez dwa lata wykładałem na Politechnice Białostockiej fizykę budowli na architekturze. Niestety przestałem, albowiem z grupy trzydziestu kilku studentów tylko kilku przychodziło na zajęcia i to się strasznie nudzili, ponieważ nie było żadnych egzaminów. I tak jest właśnie do dzisiaj w całym kraju. Natomiast jeżeli chodzi o wydziały budowlane, no to na wydziałach ogólnobudowlanych czy konstrukcyjnych kierunkach nie ma fizyki budowli. Natomiast jest w dość dużym wymiarze nawet na wydziałach inżynierii sanitarnej i wodnej, a dokładnie na specjalnościach ciepłownictwa, ogrzewnictwa i wentylacji. Problem jest tylko taki, że z kolei ci absolwenci mający potem uprawnienia projektowe, projektanci, niestety, ale fizyki budowli bardzo mało wdrażają w życie. Bierze się to stąd, że architekci jako głównodowodzący projektami budowlanymi po prostu jej nie potrzebują. Potrzebują jedynie od takich właśnie projektantów zaprojektowania instalacji wodociągowo-kanalizacyjnej, ogrzewania, wentylacji czy ciepłej wody użytkowej i na tym się to kończy. No i oczywiście, ponieważ płaci się za to, czego oczekują, czyli za zrobienie projektów, w związku z tym fizyka budowli jest pomijana i, i tutaj mam żal do inżynierów branży sanitarnej, że widząc i wiedząc o tym, że fizyka jest po budowli pomijana, niestety tej fizyki nie wdrażają i o nią się nie upominają. No więc ja się upominam i będę Państwu, postaram się maksymalnie prosto wdrożyć i zastosować zjawiska fizyki budowli. Winien jestem jeszcze jedno wyjaśnienie. Otóż prawie dziesięć lat temu zupełnie bezmyślnym rozporządzeniem Ministerstwo Infrastruktury zniosło obowiązek sprawdzania projektów budowlanych dotyczących domów jednorodzinnych. Utrzymano obowiązek sprawdzania projektów dla budynków większych, ale domy jednorodzinne pozbawiono tej kontroli.
Skutek taki, że podczas projektowania po prostu projektanci poprzez domniemanie stwierdzili, że skoro dla domów jednorodzinnych obowiązku sprawdzania projektów nie ma, to tak jakby można tym projektom folgować, co też w praktyce ma miejsce. Inna sprawa, że sprawdzanie projektów dla budynków większych, kubaturowych jest to w Polsce czysta fikcja, albowiem sprawdzający to też architekt, a zatem mający taką samą wiedzę jak autor projektu. Państwo wiecie, że sprawdzający zawsze musi mieć wiedzę większą niż osoba, którą sprawdza. Inna sprawa, że to sprawdzanie jest fikcją jeszcze i z tego powodu, że tak naprawdę tego sprawdzania po prostu nie ma. Sam byłem świadkiem naprawdę wiele razy, na czym polega sprawdzanie projektu. Państwo wiecie, architekci, jeśli mnie słuchają, to potwierdzą. To sprawdzanie polega na tym, że kolega koledze czy koleżance podpisze projekt w rubryczce sprawdził, a innym razem będzie to relacja odwrotna. Tak więc braki wiedzy fizyki budowli, które znajdują swój ślad w tym, że projekty są albo z błędami w tym zakresie, albo są niedopowiedziane w tym zakresie, skutkuje tym, że z kolei taki projekt, który wędruje do realizacji, niesie za sobą dalsze błędy, albowiem te błędy projektowe bądź niedomówienia są powielane. Natomiast tam, gdzie projekty są niedopowiedziane, po prostu pojawiają się nowe błędy, tym razem ze strony wykonawcy bądź kierownictwa budowy, gdzie często i gęsto braki w projekcie nie są powodem do tego, aby prosić projektanta o uzupełnienie tych niedomówień w projekcie, a na własną rękę próbuje się różne miejsca i elementy rozwiązywać. Oczywiście, ponieważ brakuje wiedzy w zakresie fizyki budowli, to te właśnie takie partyzanckie działania najczęściej skutkują tym, że doprowadza się do poważnych błędów. Ponieważ postawiłem sobie w tej książce zadanie, że ona będzie przeznaczona zarówno dla tych, którzy w ogóle nie mają nic do czynienia z budownictwem, czyli dla zwykłych inwestorów, jak też dla specjalistów, inżynierów budownictwa oraz architektów, stanąłem przed poważnym zadaniem, jak pogodzić wodę z ogniem, albowiem chciałem nie zanudzić z kolei tych właśnie nieznających się na budownictwie skomplikowanymi wzorami, równaniami, wykresami, a jednocześnie dla tych, którzy się znają na budownictwie, starałem się nie spłycać tych informacji i tej wiedzy, które powinny mieć. I dlatego w fizyce budowli w tej swojej książce podzieliłem ją na dwie części. W drugiej części książki Opisałem podstawy fizyki budowli i zjawiska oraz skomentowałem zależności z niej wynikające, a w pierwszej części zawarłem praktyczne zastosowania fizyki budowli. Na obecnych wykładach postaram się w identyczny sposób pogodzić wodę z ogniem, czyli będę starał się Państwa nie zanudzić, a jednocześnie przedstawić to, co z fizyki budowli wiedzieć trzeba i to, co jest w niej najważniejsze.